Szanowni Państwo, witamy na konferencji prasowej Klubu Prawa i Sprawiedliwości Suwerennej Polski. Jesteśmy tutaj, ponieważ no, rzecz się dzieje niebywała. Mianowicie e, nielegalny prokurator stwierdził, że pan minister Michał Woś, e, ten, którego grafice Platformy Obywatelskiej e, przedstawia się jako tego, który jest związany z jakąś procederem, związany z jakimś procederem korupcyjnym, a ta korupcja ma polegać na tym, że korzyść osiąg- osiągnęło C B A, czyli państwo polskie. Pierwszy raz w historii chyba taka, mamy taką sytuację, że były minister jest, ma, próbuje mu się postawić zarzuty w sprawie, która dotyczy korupcji, a korzyść osiągają Polacy i korzyść osiąga Polska. I pan minister Michał Woś oczywiście nie mdlał, bo nie jest, nie jest takim człowiekiem jak nie jeden znany mecenas, który mdleje na widok prokuratora, najpierw się śmieje w towarzystwie swoich bliskich, a później wychodzi do toalety i się obsuwa. Ale pan minister udał się na prokuraturę, to była już trzecia próba wezwania przez nielegalnych prokuratorów pana ministra Michała Wosia. Wcześniejsza była nieudolna, była związana z problemem z czytaniem kodeksu postępowania karnego, trybów zawiadamiania osób, które mają się stawić w prokuraturze. Ten, za tym trzecim razem już to było skuteczne, to było w terminie. No i pan minister Woś w nieskuteczny sposób, ponieważ nielegalne działania prokuratury, a wszyscy dobrze wiemy, wszystkie organy państwa działają na podstawie w granicach prawa, a granicą prawa czy podstawą prawną nie jest na pewno ten neoprokurator, o którym zaraz jeszcze kilka słów powiem. No i pan minister Woś usłyszał, że ma środek, który będzie znaczy zapobiegawczy, który będzie w postaci, uwaga, zakazu kontaktowania się z niektórymi parlamentarzystami. To jak Państwo sobie wyobrażacie, co teraz poseł będzie, Michał Woś przychodził do pracy, a w parlamencie jest jego miejsce pracy i nie będzie mógł się kontaktować z innymi parlamentarzystami opozycji? Może rozszerzmy, może bodnarowcy niech rozszerzą zakaz kontaktowania w klubie Prawa i Sprawiedliwości całej opozycji. Albo na przykład zakaz kontaktowania się wszystkich zwolenników Prawa i Sprawiedliwości. Tym prokuratorem, który postanowił podjąć próbę postawienia zarzutów, przypomnę, one są nieskuteczne, bo jest nielegalne, nielegalne działania prokuratury, jest pan prokurator Woźniak. Pan prokurator Woźniak jest znany z tego, że kiedyś polował już na więźnia politycznego Donalda Tuska, pana Staruchowicza, Starucha, którego aresztowanie skończyło się tym, że Skarb Państwa, czyli my wszyscy, płacimy odszkodowania. Ten pan prokurator, z tego co mi wiadomo, z informacji, które widziałem za pomocą środków komunikacji, został szefem zespołu do spraw tak zwanej afery, tak zwanej afery Funduszu Sprawiedliwości. Za, zastąpił on panią prokurator Kowalską, która zwiała, bo zdaje sobie sprawę z odpowiedzialności karnej. Na działce spokojnie siedzieć nie będzie, bo kwestia konsekwencji karnej niewątpliwie prędzej czy później nastąpi, ale pan prokurator Woźniak jest większy chojrak i postanowił udowodnić, że korupcja może polegać na tym, że państwo polskie osiąga korzyść, a tymczasem przepisy zarówno ustawy o C B A, zarówno ustawy czy możliwości dofinansowania przez Fundusz Sprawiedliwości pokazują jednoznacznie, również w opiniach, że nie było w żaden sposób zawężenia możliwości finansowania C B A w postaci na przykład jednego słowa wyłącznie. Gdyby to słowo było, to rzeczywiście mielibyśmy do czynienia z inną sytuacją, ale w tej wobec tej sytuacji wielokrotnie, nie tylko w tej sprawie, ale w innych sytuacjach dofinansowanie z tego czy innego funduszu na rzecz C B A było i jest legalne. A Donald Tusk się boi Pegasusa, dlatego że zdaje sobie sprawę z tego, jak poinformował pan minister prokurator generalny jakiś czas temu Zbigniew Ziobro, były minister prokurator generalny, za pomocą tego właśnie systemu udało się zebrać materiał dowodowy na kogo? Nowaka. A w sprawach dotyczących zorganizowanych grup przestępczych czy szpiegów, co pomogło? Pegasus. A kto się tym chwali? Tusk. A służby dbały o nadmierną biurokrację? Kto to powiedział? Adam Bodnar. Sami Państwo widzicie, do czego ma doprowadzić ta sprawa. Pan minister Michał Woś nieskutecznie ma postawione zarzuty absurdalne. To prędzej czy później zostanie rozliczone. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, widzimy, jak wiele paradoksów jest w tej sprawie, ale to świadczy o dramacie i o chaosie w obszarze organów ścigania. Otóż neoprokurator, bo każdy prokurator powołany przez pana Korneluka, który, w zakresie którego opinii nie wydał pan prezydent, no, nie może pełnić tej funkcji stan na stanowisku, do którego powołuje go ten pan neoprokurator Korneluk. Otóż pan minister Michał Woźniak wskazał wczoraj, oświadczył, że nie będzie, nie będzie składał wyjaśnień, że złoży tylko oświadczenie. To oświadczenie było obszerne. Chichot i paradoks tej całej historii polega na tym, że zarzut, że korzyść majątkową otrzymało Centralne Biuro Antykorupcyjne w ten sposób, że jako dysponent Funduszu. Minister Sprawiedliwości upoważnił do działań w zakresie tegoż Funduszu Sprawiedliwości ówcześnie sekretarza stanu, pana ministra Michała Wosia, a ten zdecydował zgodnie z ustawą na podstawie przepisów prawa zarówno o Centralnym Biurze Antykorupcyjnym, jak i Funduszu Sprawiedliwości o przekazaniu tych środków na cel zakupu tego systemu techniki operacyjnej. I dzięki temu systemowi właśnie łapani byli ruscy szpiedzy. Ten słynny również Pablo Rubcow, który, który, który był przytulany przez Władimira Putina na lotnisku, gdy wylądował już w Moskwie. Szanowni Państwo, nie można godzić się na takie postępowanie prokuratury, która na siłę próbuje szukać jakichkolwiek podstaw do tego, żeby stawiać tak dalece absurdalne zarzuty, bo my dzisiaj jako środowisko Suwerennej Polski, jako środowisko pana ministra Zbigniewa Ziobro, pana prezesa Patryka Jakiego jesteśmy oskarżani o co? O to, że pan minister Michał Woś przekazał środki na zakup systemu techniki operacyjnej, tak zwany Pegasus, który posłużył między innymi do chwytania ruskich szpiegów. O to, że na przykład w moim przypadku ta, to, to ten zarzut medialny występuje, za chwilę pewnie też będę stawiał się przed prokuratorami pana Bodnara, neoprokuratorami, że tomograf do szpitala został kupiony, no bo przecież to jest wielki skandal i przestępstwo, jeżeli poseł przychodzi do ministra, informuje o tym, że jest zepsuty tomograf, on nie działa, no to to jest już niebywałe przestępstwo, że ten tomograf tam trafia. Czy na przykład sprzęt, który służy strażakom do tego, żeby ratować życie i zdrowie osób zakleszczonych często w pojazdach, w samochodach. Strażak jak przyjeżdża na miejsce zdarzenia, to on nie pyta kogokolwiek poszkodowanego w tym zdarzeniu, do jakiej partii należy politycznej, tylko ratuje człowieka. I ten sprzęt służy wszystkim i to doskonale o tym wiemy. Te, ta absurdalność tych zarzutów jest tak daleko idąca, że widzimy, jak bardzo polityczne są działania prokuratury pana Bodnara. Ale mamy jeden przekaz. Czas szybko mija, trzy lata jeszcze i cztery miesiące i to wszystko będzie rozliczone. My jako środowisko Klubu Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość, Prawa i Sprawiedliwości, jako posłowie, posłowie Suwerennej Polski złożyliśmy już kilkadziesiąt zawiadomień, między innymi z artykułu sto dwadzieścia siedem Kodeksu Karnego względem pana prokuratora generalnego Adama Bodnara. To jest zamach na instytucję państwa polskiego, czyli prokuraturę w tym przypadku, a przypomnę, że zgodnie z artykułem sto dwadzieścia siedem ten czyn zagrożony jest karą pozbawienia wolności dożywotniego. Wcześniej czy później ta odpowiedzialność przyjdzie. Dziękuję.
Szanowni Państwo, cała ta sytuacja, ona nawet byłaby śmieszna, gdyby nie to, że jest bardzo smutna. Bo oto czym się zajmuje Krajowa Prokuratura, ta na najwyższym szczeblu. Zajmuje się politykami suwerennej Polski, którym nikt nie zarzucił, że wzięli cokolwiek do własnej kieszeni, a to jest korupcja, ale że z jednej sfery budżetowej przekazali środki do innej sfery, tam gdzie były właśnie bardzo, bardzo potrzebne. A więc to, że pojawiają się grafiki, że oto minister Woś jest, prawda, tutaj przesłuchiwany, bo ma jakieś korupcyjne zarzuty, jest to wierutne kłamstwo, bo nie należy do sfery korupcji przekazanie w ten sposób pieniędzy i to na dodatek do tego organu, który służył Rzeczpospolitej i to bardzo służył, bo dzięki temu wykryto szpiegów, przestępców, bandytów i przecież o to chodziło w tym wszystkim. Komuś widocznie to nie odpowiada. Ale drodzy Państwo, na co to jest dowód? Jeżeli Prokuratura Krajowa zajmuje się takimi przypadkami, to jest to dowód na to, jak Zjednoczona Prawica, suwerenna Polska, posłowie suwerennej Polski działali czysto, kiedy byli w zarządzie, kiedy byli ministrami, kiedy byli posłami. Bo nie ma żadnego zarzutu skierowanego do posłów suwerennej Polski, że rzeczywiście coś sobie przywłaszczyli. Jest owszem, ale to jest przecież całkiem inna sfera i wstyd, że Prokuratura Krajowa nazywa to korupcją. Ja myślę, że czas na opamiętanie Prokuratury Krajowej, niech zajmuje się prawdziwymi przestępcami, bo oni będą nam rośli jak grzyby po deszczu, gdy widzą, że oto prawie rok czasu mija i czy wykryto jakiegoś poważnego przestępcę w naszej ojczyźnie? A co sądzicie Państwo, że takich nie ma? Nie, są, ale gdy widzi Prokuratura Krajowa, a pod nią wszystkie niżej, że nikogo to nie interesuje, aby prawdziwych przestępców łapać i wykorzystywać ten sprzęt Pegasusa, który został zakupiony do tego, aby ich śledzić, no to nasze państwo będzie postępowało w korupcji. Szanowni Państwo, myślę, że czas zakończyć tą farsę i zająć się prawdziwymi problemami Rzeczpospolitej, a nie właśnie tego typu wydumanymi i ciągniętymi przez miesiące tworzenie atmosfery, bo Polacy zaczynają mieć tego absolutnie dosyć i mówią koniec z tą farsą. Dziękuję.
Podsumowując, szanowni państwo, nie ma takiej niegodziwości, na którą nie stać byłoby dzisiejszych rządzących i bodnarowców. Jest to sytuacja bez precedensu, sytuacja systemowego, prób, próby systemowego niszczenia opozycji dzisiaj. Jutro decyzja Państwowej Komisji Wyborczej, czyli próba od strony finansowej uderzenia w opozycję, z drugiej strony nielegalne przejęcie mediów publicznych i wykorzystywanie ich jako źródła przekazywania nieprawdziwych informacji dotyczących polityków opozycji i wreszcie te kuriozalne decyzje podejmowane przez prokuraturę. Pani poseł Kurowska powiedziała, że to byłoby śmieszne. Rzeczywiście dla polityków i prokuratorów najgroźniejszą rzeczą jest to, kiedy stają się śmieszni. I w naszej ocenie oni już przekroczyli granicę śmieszności. To już jest żenujące, to jest śmieszno żenujące, bo decyzja prokuratury wczoraj o tym, że minister Michał Woś ma e, zakaz kontaktowania się z liderami swojej partii, do której należy, z posłami, przy których siedzi w ławach sejmowych, jest rzeczą niebywałą. Jest to kolejne uderzenie w demokrację. Ja rozumiem, że środowiska, które tak bardzo troszczyły się w ostatnich ośmiu latach o demokrację, o praworządność, dzisiaj są ślepe. Nie jak ślepa Temida, tylko ślepe, bo są po prostu subiektywne. Media, które mówiły o tym, że za czasów Prawa i Sprawiedliwości zagrożona jest demokracja, dzisiaj nie zająkną się nawet na temat takich kuriozalnych decyzji prokuratury, która jest upolityczniona, która wykonuje polityczne zlecenia Donalda Tuska, który nie ma nic do zaproponowania jako koalicja, szanowni państwo, pozytywnego, tylko nękanie i ściganie i takie procesy pokazowe jak polowanie na czarownicę. Najlepszym przykładem tego, że ten rząd nie jest w stanie się w niczym dogadać, tylko w tym, żeby to nie bać PiS, to jest, szanowni państwo, decyzja, o której ostatnio powiedział pan Tusk. Powiedziałem, nie bać PiS, nie bać, nie bać,
Nie.
Pani redaktor słyszy, co by pani chciała usłyszeć?
nie bać się PiS. Pani chciałaby to usłyszeć, ale ja tego nie powiedziałem, panie
Wszystko
A, a jaka
redaktor.
można, co nie można, to
pani redaktor z T V
Ale,
jest wolno i
N-u
ale
ostrożno.
zadowolona?
najlepszym dowodem, szanowni państwo, na to, że ten rząd jest tylko od tego, żeby nie bać PiS, jest to, że nawet nie są w stanie wskazać rzecznika rządu. Donald Tusk ostatnio powiedział, że rząd nie ma, szanowni państwo, rzecznika rządu. Dlaczego? Bo jest to rząd koalicyjny i rzecznik nie byłby w stanie y, przekazywać stanowiska jedno samodzielnego i jakby, które reprezentowałoby całą koalicję. Oni nawet nie potrafią wyznaczyć rzecznika, który by komunikował państwu stanowisko rządu, a co dopiero, jeśli mają rządzić.
Nie potrafią się dogadać w kwestii składki zdrowotnej, nie potrafią się dogadać w kwestii aborcji, nie potrafią się dogadać w kwestii budżetu. Każdy temat wywołuje sprzeczność w tej koalicji, więc jedynym rozwiązaniem jest właśnie nie bać PiS. Pytanie, jak daleko na takim paliwie menelstwa politycznego ta koalicja trzynastego grudnia zajedzie. My myślimy, że niedaleko, o ile nas wszystkich nie powsadzają, bo rzeczywiście tendencja jest taka, żeby teraz ograniczać kontakty pana posła Wosia z kolegami w ławach poselskich. Pytanie, na co, do czego są jeszcze zdolni?
A propos,
Ale będą wyciągnięte z tego konsekwencje.
Dobra, tak, bardzo proszę.
a propos Prokuratury Krajowej, która też poszukuje pana Michała Kuczmierowskiego, byłego prezesa Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych. Co, co państwo o tym myślą? Dzisiaj w jednym z wywiadów właśnie pan Kuczmierowski powiedział, chcę wrócić do Polski w momencie, gdy będę miał gwarancję uczciwego postępowania, uczciwego procesu.
No nie należy się dziwić słowom pana Kuczmierowskiego, bo wszystkie znaki na ziemi i na niebie, zarówno jeśli chodzi o postęp, w postępowaniu dotyczącym Funduszu Sprawiedliwości, jak również innych postępowaniach, wskazują na to, że prokuratura jest długim ramieniem Donalda Tuska do gnębienia opozycji i środowiska związanego z dzisiejszą e, największą partią opozycyjną, więc nie należy się dziwić tym słowom. Pan Kuczmierowski wskazywał w swoim wywiadzie dzisiejszym dla redaktora Jacka Karnowskiego, jak wyglądały okoliczności i zupełnie zgoła odmiennie wygląda to niż to, jak prezentują to dzisiaj media głównego nurtu we współzespół z prokuraturą.
No i panie redaktorze, ja panu zadam też tak może drugą stronę pytanie. Jak można wierzyć w sprawiedliwy wymiar sprawiedliwości, jeżeli w sprawie na przykład księdza Olszewskiego, pomijając, że wiceminister w rządzie Platformy Obywatelskiej decyduje i tak dalej, na przykład giną nagrania, giną dowody na to, że ktoś nie stosuje przepisów związanych między innymi no, z prawem człowieka, czy właśnie łamie je.
Ale podobnie było z panią Szydło, kiedy miała aresztować.
Ale co, giną, no nie, a co, pani Szydło była przetrzymywana na stacji benzynowej i... Yy, ale jakie dowody panu, panu ginęły przy pani Szydło?
Ale ginęły dowody. No, o nagraniu mówię.
No, porównuje pan kodeks postępowania karnego w sprawie, która dotyczy aresztu wydobywczego wobec księdza, wobec osoby, która, no, jaki ma zarzut? Udziału zorganizowanych chyba, czy tam przekroczenia uprawnień, bo chciał wybudować ośrodek, archipelag, skąd niedaleko T V N-u. I jakby, jaki tu jest podstawa do tego, żeby wierzyć w sprawiedliwy wymiar sprawiedliwości, jeżeli dowody w sprawie giną? W tak głośnej politycznej sprawie giną. To nie jest, wie pan, ping-pong, tylko dobrze jakby stacja T V N pojechała i zadała pytania, gdzie są nagrania ze stacji benzynowej. Bo jeżeli ktoś kłamie, to niech pokaże, że ta druga osoba właśnie tak robi. Niech pokaże dowody. Tak samo jak i w sprawie Pegasusa. Czy państwo widzieli akta pana Brejzy, pani Wrzosek?
Dobrze, ale wracając,
Mówienie, że podsłuchiwany senator opozycji.
ale wracając do pana Kuczmierowskiego, czy powinien ukrywać się
No błagam.
No to już jest, to już jest jego decyzja.
Pisze, że jest w Londynie.
Ja rozumiem o tyle taką decyzję, że ja, widząc, co się dzieje, jeżeli ktoś prefabrykuje dowody. W sprawie orzeka Funduszu Sprawiedliwości wiceminister w rządzie Platformy Obywatelskiej. Wie pan co, czy naprawdę pan uważa, że ja bym mógł orzekać w sprawie na przykład Sławomira Nowaka albo Stanisława G., albo na przykład pana e, Grodzkiego? Ja bym był dobrym sędzią w jego sprawie? Przyzwoitość nakazuje sędziemu wyłączyć się z tego typu postępowania. I co, nie było innego sędziego? Ja panu odpowiem, był. Tylko żaden by nie wziął tego na siebie, żeby tak postępować. Czy myśli pan, że nie było innego prokuratora niż pani prokurator Kowalska, która była zdegradowana? Albo pan prokurator Woźniak? Facet, który dzisiaj jest symbolem, był wcześniej symbolem wsadzania mężczyzny za to, że ktoś śpiewa, że twój rząd obalą em, kibole, Donald i tak dalej. To pokazuje, że nawet skład personalny jest na tyle dobierany. W sprawie na przykład pana ministra Kamińskiego nie było innego sędziego niż ten, który jest związany, że jego mama była w Platformie Obywatelskiej, niż aktywisty politycznego. Widzimy, że jeżeli tak ma funkcjonować wymiar sprawiedliwości, to ja panu powiem, decyzje nie zapadają w sądzie. Sąd nie orzeka dzisiaj o winie, tylko orzeka o tym prokurator. A wie pan, kto to powiedział? Że prokuratura decyduje o tym, czy ktoś jest winny, czy nie? Profesor prawa nazywa się Adam Bodnar. Ja nie znam takiego uniwersytetu, który by stwierdzał, że to prokuratura jako organ ścigania decyduje, czy ktoś jest winny, czy nie. Do końca prokurator powinien jednak zachować bezstronność. W Polsce czegoś takiego nie ma. Dlatego nie dziwmy się, że dzisiaj niektóre osoby obawiają się sprawiedliwości, bo ich nie ma w sądzie.
Jak Państwo oceniają decyzję premiera Tuska, który podpisał, kontrasygnował decyzję prezydenta, pewnie Państwo wiedzą, w sprawie tak zwanego neosędziego do Sądu Najwyższego?
To najle- reakcja środowiska sędziowskiego, które jest tak mocno zaangażowane politycznie w walkę z Prawem i Sprawiedliwością, pokazuje, że odjechali dalej, peron im odjechał dalej niż Donaldowi Tuskowi. Decyzja, która jest normalną decyzją administracyjną, kontrasygnatą premiera, rzecz z administracyjnego punktu widzenia no, normalką z, z pracy każdego urzędnika, jest rozdmuchiwana do takich rozmiarów. Premier w, w mojej ocenie nie miał innej, innego wyboru.
Mógł nie, mógł nie podpisywać.
No to, to rzeczywiście mógłby wszystko sparaliżować, całe państwo, no, widzę, że do tego dążą, żeby rozłożyć państwo na łopatki, ale no w tej sytuacji tutaj doszukiwanie się jakichś nie wiadomo jakich scenariuszy spiskowych jest zupełnie kuriozalne. Inna sprawa, tak z innego punktu widzenia, proszę zwrócić uwagę, że Donald Tusk nawet nie liczy się ze swoimi ludźmi i wystawia ich i robi ich w Romana Giertycha. I to, to pokazuje, że u niego nie ma jakiejś taryfy ulgowej. Liczy się tylko jego własny interes.
Zostało rzeczywiście to upolitycznione środowisko wystawione na próbę, ale przerażające jest, że mówimy o ludziach, którzy są sędziami, a zostali wystawieni politycznie przez premiera. No, gdzie my żyjemy, skoro musimy w polityczny sposób komentować polityczne reakcje środowiska sędziowskiego?
A jest jakieś porozumienie między premierem a prezydentem, waszym zdaniem?
Jeszcze, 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 mam nadzieję, że nie, ale przynajmniej nie w zakresie rozwalania systemu wymiaru sprawiedliwości, bo nie ma czegoś takiego jak neosędzia. Coś takiego w ogóle nie istnieje. Ja dam Państwu przykład skrajnej hipokrytki, nazywa się Dolniak, taka posłanka. Ona w pewnym momencie wystąpiła na Komisji Sprawiedliwości i zaczęła mówić neo-K R S, neo-K R S. Jedna z osób zwróciła mi uwagę, że jej córka jest powołaną sędzią. Nie przez neo-K R S, przez legalny K R S. Jej córka jest sędzią. Ja jej zadałem to pytanie w programie, czy pani córka jest sędzią, jeżeli pani uważa, że to jest neo-K R S, skoro mówicie. Ona na to pytanie mi nie odpowiedziała. Wiecie dlaczego? Bo to są hipokryci. Oni doskonale wiedzą, że część spraw, które prowadzili, na przykład wyroki, które były, dotyczyły spraw prywatnych nie tylko w Polsce, gdyby podważyć, to mamy cały gigantyczny chaos. Jeżeli ktokolwiek dzisiaj uważa, odrywając jakby w ogóle nasze preferencje wyborcze, yy, przynależność do partii politycznej, że w Polsce grupa kilkuset, kilku tysięcy sędziów to są jacyś pseudosędziowie, to my mówimy o rozwalaniu państwa. Jeżeli sędzią jest ktoś, kto był powołany przez Radę Państwa, przez Aleksandra Kwaśniewskiego, Lecha Wałęsę, a nie może być przez Andrzeja Dudę, to dlaczego nie może być przez Andrzeja Dudę? Tu nawet nie ma podstaw merytorycznych, żeby wątpli- mieć wątpliwości co do tego, bo wybór, czy ktoś jest sędzią, czy nie, kończy się w momencie wyboru przez pana prezydenta. Więc kończmy mówienie o tym, że ktoś jest neosędzią.
Wrócę do mojego pytania, czy jest jakiś deal między premierem a prezydentem, na przykład w sprawie ambasadorów?
Nie, nie mam, nie, nie mam takich informacji.
Ja chciałem zapytać o budżet. Newsweek pisze o tym, że trzysta miliardów złotych budżet, ma być dziura budżetowa na przyszły rok. Jak państwo to oceniacie?
To można przesunąć na przykład dofinansowanie na używane niemieckie samochody elektryczne i sądzę, że to bardziej się przyda Polakom niż czy sprowadzanie, czy, czy robienie szrotu z polskich dróg, polskich parkingów. Aż tak całkiem serio, wie pan, jak to jest? No to można podejść trochę do tego bardziej w sposób taki, nawet bym powiedział, romantyczny. Wie pan jak? Jak to jest, że jak rządzi że zawsze Zjednoczona Prawica, to pieniądze są, a jak rządzi Platforma, pieniędzy nie ma i nie będzie. No wie pan, no trzeba głosować na tych, którzy mają więcej szczęścia, można sobie powiedzieć, ale nie. Merytoryka pokazuje, my potrafiliśmy decydować. Jak to jest, że kiedy rządził pan Obajtek, to były wpływy do miliardowe zyski Orlenu. Jak rządzi ktoś z Platformy, nagle jest problem. Jak jest Cargo, były, były, za nasze rządu były zyski, teraz są straty. I tak mogę panu wymieniać tutaj do rana.
Warto dodać jeszcze, że pan Andrzej Domański, obecny minister finansów, kiedy obejmował tekę ministra, wskazywał, że budżet jest w bardzo dobrym stanie. Wystarczyło osiem dziewięć miesięcy i mamy to, co mamy. Warto też przypomnieć wypowiedź w jednej ze stacji szefa kancelarii premiera Jana Grabca, który powiedział, że oni mają zdiagnozowane, jak obejmowali władzę, że mają zdiagnozowane sześćdziesiąt miliardów złotych wolnych. Wolnych, sześćdziesiąt miliardów złotych. I co, i teraz trzysta miliardów deficyt. No panie redaktorze, no kto by pomyślał, że obejmą rządy ci fachowcy.
Ale podobno to jest wasza wina, że to jest obsługa.
Mówili, sześćdziesiąt miliardów wolnych jest, leży na stole w budżecie Morawieckiego. Przejęli dziewięć miesięcy i ani nie ma sześćdziesięciu miliardów, a powiem więcej, jest minus trzysta miliardów na fachowców.
Chyba że w nogach od stołów pochowali, to trzeba
No ale przed chwilą mówiliście, że to jest...
To są e, Michał Kamiński, dzisiejszy, no jeden z, można powiedzieć, liderów e, koalicji trzynastego grudnia, powiedział kiedyś tak, że Donald Tusk jest antymidasem.
sprawdzić.
Midas czegokolwiek nie dotknął, zamieniał w złoto. Donald Tusk na zasadzie przeciwieństwa, czego nie dotknie, zamieni. I tu zostawię Państwu odpowiedź.
No ale to podobno obsługa długu zaciągniętego przez Prawo i Sprawiedliwość to jest sto miliardów, no i wszystko to, co było wyprowadzone poza budżet, jest znowu w budżecie i stąd jest trzysta miliardów.
Tak, tak, oczywiście. Wiadomo, jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że y, odniesiemy się w ten sposób, że skoro tak było, to czemu oszukiwali i mówili, że budżet jest w bardzo dobrym stanie i mówili, że jest sześćdziesiąt miliardów nadwyżki.
Jak państwo się do tego odniesiecie?
A teraz co? Wyparowało? Nie, po prostu Platforma rządzi w Polsce.
Bo najważniejsze jest to w tym wszystkim, że benzyna jest po pięć dziewiętnaście i możemy się z tego wszyscy cieszyć i wszyscy jesteśmy uśmiechnięci, a Rebild się uśmiecha.
Dokładnie tak. I tak pozytywnie zakończmy tę konferencję.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Ale no musimy jeździć. Chyba że